I oglądamy pana Pikeja, nowy materiał, koktajl informacji, jak to się mówi w tych czasach. Zamieszanie wokół Falcons, przyszłość nowego składu G2, kolejne transfery na scenie CS-a. Pozdro YouTube oczywiście, pozdro YouTube.
Czy waszym zdaniem Hunter poradzi sobie na pozycji prowadzącego?
No właśnie, widzowie, czy sobie poradzi? No, wydaje mi się, że będzie to ciężko dla niego, będzie ciężkie zadanie, no bo słuchajcie, on nigdy nie iglował. Od razu wchodzisz do tieru pierwszego, jak nigdy nie iglowałeś, będzie naprawdę mu ciężko. Tym bardziej, że nie ma tam jakichś gwiazd teraz w tej drużynie. Naprawdę nie ma gwiazd. Nie ma Monesiego, nie ma Niko, nie ma osób, które mu pomogą w tym. Nie wiadomo, jak Matys też sobie poradzi na tym tierze pierwszym, bo on niby coś tam potrafi sekondkolować, ale no sam jestem ciekaw, jak sobie poradzą za Huntera, ale już po pierwszych meczach za kilka dni będziemy widzieli, zrobimy też analizę G2, 26 albo 27 już będzie chyba te mecze będą G2, więc zrobimy analizę na pewno sobie, jak oni grają z Hunterem na Iglu. Będzie naprawdę ciężko, ale to jest, pamiętajcie, organizacja Tier 1, że jak nie wyjdą w G2 im 3-4 turnieje za zmiany polecą znowu, nie? No to jest normalne. Nie? Hunter został tak wrzucony na głęboko w wodę, że szok. Będzie bardzo ciężko. Wiadomo, że kiedyś trzeba zacząć, ale no... Też podobno on nie chciał iglować, nie? Po prostu go wrzucili jako igla i tyle.
Jak pewnie część z Was doskonale wie, w ostatnich dniach dowiedzieliśmy się o zaproszeniach na turnieje Blasta, a konkretniej na drugi sezon zawodów Blast Bounty oraz Blast Open London.
Okej.
Ogólnie tak wygląda lista uczestników w przypadku tego
No dobra, mamy Aurorę, mamy Navi, Face, Furię, Pain, jest, ja nie mogę oglądać. Oni już nie będą nic wygrywali, nie? Tam, gdzie oni dotarli na farcie z takimi drużynami, na jakie grali. No G2 jestem strasznie ciekaw, jak to będzie wyglądało. Virtus Pro.
pierwszego turnieju, w którym co ciekawe mamy główny skład Natus Vincere oraz formację ex Navi Junior.
Liquid z napem, Jezu!
No i w taki sposób prezentuje się to, jeżeli chodzi o Blast Open. Tak jak zapowiadano, w tych pierwszych fazach te zawody będą odbywać się online. No i ludziom od razu bardzo szybko rzuciło się w oczy, że Falcons odmówiło zaproszenia zarówno na Blast Bounty, jak i Blast Open.
No. Ej, zdziwiony jestem, że Falcons odmówił zaproszenia na taki turniej, nie? Na jeden i na drugi. Popierdolone to jest. No może chcą potrenować, może widzą, że jednak ta gra nie działa tak jak trzeba na PCW i chcą dłużej potrenować, no bo drużyny powoli już wróciły do trenowania i może widzą, że coś jest nie tak i Zonik powiedział, że trzeba odmówić, przygotować się na te większe turnieje, na ten w Kolonii, no trzeba po prostu zagrać ten turniej, no ale też jestem zdziwiony, że oni odmówili to. No wydaje mi się, że Kyosuke im więcej oficjali będzie grał, tym większe doświadczenie będzie, zbierze większe doświadczenie na tych turniejach, nie wiem, dla mnie to słaba decyzja i może odmówili, może jest drugie dno tego, no nie wiem. Partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Komputronik, a z moim kodem HYPER w aplikacji macie 5% zniżki na większość komputerów na stronie. Oczywiście będziecie mieli na dole w linku pod materiałem odnośnik do tej strony Komputronika, z tymi komputerami, z tymi wszystkimi promocjami, jak to wygląda. Oczywiście zachęcam do pobrania aplikacji, bo to wszystko będzie przez aplikację, minus 5% z moim kodem i też właśnie wyskoczy Wam kodzik QR, będziecie mogli go sobie też zeskanować przez aplikację, żeby ten kod uzyskać. Tutaj oferty się zmieniają co chwilę. Ostatnio był na przykład monitor MSI 165 Hz, 27 cali, 1440p, 50% taniej. Teraz macie monitor za złotówkę. Macie za złotówkę monitor 100 Hz, 24 cale MSI, więc też fajny model. Macie teraz znowu kartę graficzną RX 9060 XT Radeonem w 20 ratach 0%. Oczywiście też macie ofertę ze słuchawkami SteelSeries do odbioru na stronie Komputronika. Są rzeczy takie jak oferta dniowa, że codziennie macie jakąś fajną ofertę, a co poniedziałek jest gamingowa oferta i możecie dostać nawet Logitecha G Pro Superlighta 2 i przypominam, pod filmem macie link mój do Komputronika. Przypominam, na aplikacji minus 5% tutaj na komputery, widzowie. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do dalszej części materiału.
CS2 News tak uszczypliwie stwierdziło, nie możemy przegrać żadnego turnieju, jeśli po prostu tam nie pojedziemy. Zrobiło się całkiem sporo szumu i zamieszania w związku z tymi odrzuceniami, dlatego też o powodach ominięcia Blasta wypowiedział się Xavier Rousseau, czyli menedżer operacyjny organizacji Falcons.
Mądre. No. No i zaraz zobaczymy, co powie.
Dwa czynniki sprawiły, że zdecydowali się odrzucić zaproszenie. Pierwsze to trudności z uzyskaniem niezbędnych wiz dla Kyousuke, a drugie to mniejszy wpływ tych dwóch wydarzeń na klasyfikację VRS ze względu na to, że turnieje są.
No. Czyli boją się po prostu. Chuj z tą wizą. 100% się boją po prostu przegrać, żeby nie stracić punktów właśnie.
Cytując Xaviera, Kyousuke ma 17 lat i tak naprawdę nie podróżował wcześniej, co sprawia, że uzyskanie wizy Schengen jest nieco trudniejsze.
No.
Dostaniemy ją, ale na początku tylko na 30 dni. Oznacza to, że będzie musiał ponownie ubiegać się o wizę między turniejami.
100%.
Czas rozpatrywania wniosku do zatwierdzenia zajmuje sporo czasu. Potem dodał, wpływ Blasta na VRS będzie minimalny w porównaniu z zaangażowaniem czasowym, ponieważ większość rozgrywek odbywa się online i jest mniej w cudzysłowie ekscytująca.
Stary, nieważne czy online się odbywają, ale to jest cenne doświadczenie dla niego. Tym bardziej, nie? Tym bardziej dla nich to jest, dla niego to i dla Falcons to fajny trening nawet, no. Żeby na tych większych turniejach na lanie, żeby Kyousuke się mógł odnaleźć. No to jest takie to wcześniej mogli to załatwiać też przecież, nie? Przecież to stary, oni nie wiedzą o tych turniejach wczoraj czy przedwczoraj. Oni to wcześniej wiedzieli, że takie turnieje są, no. A Kyousuke już doszedł, wiadomo kiedy Kyousuke już miał dojść, nie? Inner Circle przegrali.
Zespół weźmie udział w Fisher Playground 2 ze względu na wpływ na VRS.
W pierwszym meczu.
No i jak dodał na to Striker z witryny HLTV, rzadko otrzymujemy jasne wypowiedzi na temat powodów, dla których drużyny decydują się opuścić turnieje. W przeszłości często decydowały względy polityczne, ale w tym przypadku nie ma to miejsca.
No.
Mimo wszystko doceniam te przejrzystość. Kilka groszy od siebie a propos tych turniejów Blasta wtrącił jeszcze Graham Pitt, czyli menedżer Complexity.
Super przejrzystość. Farmazon.
Nie musieliście nawet wspominać o wizie, te turnieje nie są warte z zachodu z perspektywy VRS. Tak mało do zyskania, tak wiele do stracenia.
Okej.
Większe zespoły prawdopodobnie są tam tylko po to, aby zabezpieczyć swoje tokeny lojalnościowe za pieniądze, spadek oznaczałby utratę wszystkiego. Jeszcze wcześniej w podcaście HLTV Confirmed a propos przechodzenia organizatorów na turnieje online w pierwszych fazach wypowiedział się JL, cytując: grając online nie traktujesz tego poważnie, ponieważ na internecie grasz Faceity,
No zobaczymy, JL. Zależy, no jednak inne drużyny z tieru pierwszego biorą w tym udział, nie? No takie pierdolenie jest też, no.
grasz trening i to nie jest aż tak poważne. Nie lubiłem tych oficjali online, dla mnie były okropne. A wracając jeszcze na moment do Falcons, ostatnio informowaliśmy was o tym, że ich psycholog sportowy Lars Robl zdecydował się na zorganizowanie bootcampu, ale bez komputerów, aby też bardziej zintegrować się z zespołem Kyousuke, co oczywiście było hucznie komentowane w mediach społecznościowych.
Elektrolity, pamiętajcie. Ciekawe. Powiem wam, bootcamp bez kompów. Widać, że to trener mentalny ze sportu jakiś jest, nie? No to jest grubo, jest grubo jako bootcamp bez kompów, wam powiem szczerze. X, K, D.
Większość się z tego śmiała. Jak stwierdził na to przykładowo W, ten obóz szkoleniowy nie będzie miał negatywnego wpływu na wydajność, ale gdy odpadną z kolejnego majora, powiem, że to był powód.
No.
Na co prowadzący Vitality Apex odpowiedział: nie lekceważ efektów bootcampu bez komputera.
<laughs> No beka jest tego, stary, no bez kompów, bootcamp, super, super.
To teraz przechodzimy do kilku transferów i potencjalnych zmian, które ostatnio miały miejsce na scenie CS-a. G2 przestało już trzymać ich fanów w niepewności.
No.
Wpadło już oficjalne ogłoszenie ze strony organizacji, że do ich składu dołączają Matys, SunPayus, Soul w roli trenera oraz Shedan, który znalazł się w sztabie trenerskim.
No. No, ja jestem najbardziej ciekaw tego Matysa, nie? Bo to jest naprawdę dobry zawodnik i muszę go obejrzeć, jak on będzie sobie radził na tier 1, bo to jest naprawdę talent, uważam, nie? To jest naprawdę duży talent i zobaczymy, jak sobie poradzi na tym tierze pierwszym.
No i do tego Hunter przejmuje rolę prowadzącego, a zatem stało się wszystko tak, jak informowano już dłuższy czas temu.
Ciężko, ciężko będzie.
Tak
No dla mnie z Malpsem to oni za daleko nie zajdą, nie? Na Star Playerze. Nie ma szans. Chyba że objawienie będzie i on nagle zacznie napierać jak drugi Niko albo jeszcze lepiej, no nie? Na tych pozycjach star playerowych i komunikacja mu się poprawi i wszystko inne, czytanie gry, ale no nie wydaje mi się. Coś czuję, nie wiem czemu widzowie, ale tak mam z tyłu głowy coś takiego, że jak Hunter nie wypali na iglu, to nie wiem czemu trzymają Snaxa na benchu, bo Taza wypuścili, zobaczcie, nie? Z tego bencha. To Snax wróci na igla do G2. Ale to była historia, co? Mówię, wiesz co, Hunter, no nie nadajesz się. Janusz, wracaj, dawaj. Musisz ratować zespół, bo jest ostra. Coś czuję, że tak może być, jeśli Janusza będą dalej pod kontraktem trzymali, nie? Ale ogólnie wiecie, no to nie byłaby też zła decyzja i też Snax nie powinien się gniewać na to, no dali go na ławkę, spoko. Jakby chcieli, to by wrócił i też by grał, nie?
wygląda ich skład.
Tak jak Broki teraz.
They had everything. They had him. Hey, I mean, there's always Valorant. Ow! I deserve that.
No.
Kiva tietää näin 3 aamuyöstä.
Świetnie.
What?
Super, super.
No i a propos nowej formacji G2, kilka rzeczy dodał JL. G2 wygląda obiecująco, ale nie jestem pewien, jak Hunter zmieni swoją rolę, ponieważ był lurkerem.
Za mały firepower.
Teraz musi być prowadzącym, a Eagle lubi być częścią drużyny na mapie. W przypadku nowego trenera
Pamiętajcie, że tak jak Jer powiedział, że Lurk Eagle może być taka postać. Tylko problem jest wtedy, jeśli twoja drużyna ma słabą komunikację. Jeśli ma słabą komunikację, mało informacji z mapy tobie daje, to ciężko ci jest dobrą decyzję podjąć, jak grasz z lurka. Iglujesz z lurka, no nie? Więc no jeśli masz drużynę, która daje ci dużo informacji, co możemy zrobić, jak rotacja przebiega po stronie CT, bo słyszę to drużyna, to wtedy na danej pozycji, oczywiście jak tam coś zajmą mapę i Eagle nie jest to potrzebny do zajmowania mapy, tylko drużyna sama będzie wiedziała, jak to zrobić, no to wtedy możesz lurkować i grać Eagla, a jeśli nie, no to Eagle musi być w środku drużyny, nie? Ale no nie wydaje mi się, żeby Malf i ekipa tam ostro byli wokalni, nie? I dużo informacji mu dawali. No ale zobaczymy, no pewnie będą zmiany pozycji ostre.
i tego, jak szybko G2 osiągnie swój pełny potencjał, on sam stwierdził, co najmniej 3
Sparta wygrała kwali, czyli widzowie Phantom przegrało do 9 na zwycięzców, a to było do wygrania, nie ma tragedii.
miesiące. Zmiana trenera to trudna sprawa. Wiem, że są to gość, który wprowadzi system i dostosuje go do zawodników.
No są dobry trener.
To teraz jeszcze co nieco o formacji ENCE. Dzisiaj pojawiła się ciekawa informacja ze strony Leakera Solutions, że w składzie tej organizacji nie będziemy mieli dłużej Glaive'a.
Ciekawe to jest.
Niedługo
Czyli Somda Young będzie przejmował rolę Igla. Ciekawa sytuacja, tak jak to było w poprzednich drużynach.
później Władysław Gromow dodał na to, że jego miejsce ma zastąpić Rigon, do niedawna związany jeszcze z Bad News Eagles. Wcześniej grał m.in. dla organizacji Big. Tak miał podobno wyglądać post ENCE, jednak bardzo szybko został usunięty.
No Big tragedia była.
Rigon ma za zadanie dać im więcej firepowera. Tak prezentują się jego statystyki za ten rok. O wszystkim na bieżąco jesteście informowani na naszym Discordzie, link w opisie i komentarzu.
Wchodźcie na Discord do PK'a, widzowie. No, cheaterzy zalewają trzeci sezon.
Drugiego newsa zaczynamy od zawodów Fragadelphia 19, na którym mamy dwie polskie ekipy, Apogee oraz Kolesie, czyli ex-Rebels.
Spoko, już Betclic odpadło na kolesi, kolesie są w finale, jak coś, nie? Tylko mówię, bo ten materiał jest wczoraj, więc kolesie są w finale Fragdelphi. Na Betclic odpadło, to jest rozczarowanie jak sam co jak co, nie? Oni powinni wygrać tego lana, no ale przegrali na Innocenta i spółkę.
Na tę chwilę polskie Apogee dostało się już do playoffów po tym, jak zrobili bilans 2-0 w grupie.
W ćwierćfinale.
Ogólnie łącznie wygrali 4 spotkania, aby znaleźć się w tej fazie pucharowej. Co tyczy się kolesi, niestety brazylijskie Game Hunter zaskoczyło Polaków, jednak potem pokonali kanadyjski Cooking.
Ale też wyszli.
Już dzisiaj dalszy ciąg walki o istotne punkty VRS. Niestety turniej ma sporo problemów technicznych, mieliśmy opóźnienia, chociażby w przypadku meczów drużyny Apogee. Tak ogólnie prezentują się te zawody od środka. Duży awans w rankingu Valve zaliczyły ostatnio dwie drużyny.
No, Saf.
Są, które na Fisher Playground 1 pokonało dwa razy Furię, a potem Complexity.
Ej, w ogóle zobaczcie, jaki ten ranking jest Pokonasz dwie drużyny, stary, jakieś i dostajesz tyle punktów, że to jest nieprawdopodobne. 30-40 pozycji wyżej jesteś, no to jest nienormalne. Przegrasz na jakąś o wiele słabszą drużynę, minus 100 i lecisz w dół. Popierdolone to jest w tych niektórych rzeczach. No ten VRS musi być jakoś bardziej dopracowany, ale Valve na razie chyba myśli, że jest ten ranking. No jak to jest możliwe, że Astralis wygrywając na średnie, dajmy na to, zespoły, 14 miejsca awansuje na 6, stary? No to jest nienormalne. To inne drużyny męczą się w tier 1 turniejach, Astralis to dostaje, jadą na taki turniej i oni awansują, stary, na top 6 świata. No to nie jest normalne. Stary siódme w rankingu, a to no stary, no to jest popierdolone, no. To nie jest normalne, że wygrasz sobie turniej z pulą nagród jakoś wysoko, bo nie ma też, tam nie biorą udziału drużyny jak Vitality, Mouse i w ogóle no full innych nie bierze udziału, tylko biorą jakieś tier 2 mocne drużyny i oni awansują, stary. Tam wiadomo, że jakiś tam tier 1 się potrafi tam znaleźć w takich turniejach, ale oni awansują z 15 pozycji, tam z 28, stary, na 7 czy coś takiego, no to nie jest normalne, nie?
Z lokaty 55 dostali się na 27 miejsce i to w 4 dni. Ukraińskie TNL również poczyniło ogromne postępy.
Hit.
Najpierw zajęli drugie miejsce na European eSports Championship, następnie dostali się do 22 sezonu ESL Pro League. Rok zaczynali na 169 miejscu, aby później awansować na 26 lokatę.
No, niewysoko awansowali.
Na tę chwilę mają 28 miejsce.
Ale tam dobry skład jest w miarę, nie? Tam ten skład jest znany w ogóle. Więc ogólnie też ten ranking VRS, wracając do niego, no to nie może być robiony ten ranking od puli nagród, bo ten ranking jest robiony, widzowie, od puli nagród. Im większa pula nagród i nieważne, stary, to turniej tier 1 czy tier 2, dostajesz w punktów po prostu, nie? Wiadomo, że tam są oznaczone tier chyba, tier S, tier A, tier C turniej, ale to jest znikoma zmiana, nie? Więc liczy się pula nagród. Po prostu.
Niestety coraz częściej dochodzą do nas informacje, że w trzecim sezonie Premiera dosłownie nic się nie zmieniło w
Ho, ho! Bardzo dobrze jest. Teraz pokażę wam, widzowie, jak tutaj to wygląda. Ilość haks, mecze, tutaj włączę, na ekranie się wyświetli. Winy 11, los 5 i haksów 12. No jest grubo, naprawdę. Trzeci sezon, nowy Wakne 3.1, świetnie działa od początku sezonu. To powiem wam szczerze, że w drugim sezonie tak nie było, tak jak jest w tym. W tym to ostre, odpierdolone kurwy latają.
kwestii oszustów. Gracze mieli złudną nadzieję, że być może weszły jakieś aktualizacje antycheata, których nie podali w patchnotach.
I nawet się kryją! Próbują się kryć.
Nic bardziej mylnego. W tym przypadku cheaterzy ze złotym coinem z sezonu drugiego lecą teraz po kolejny w trzecim i nadal nie zostali zbanowani.
No.
Co ciekawe, Steam Support potwierdził ostatnio, że jeśli mamy zbyt wiele cooldownów związanych z VAC Live, wtedy nie kwalifikujemy się do odebrania tego medalu za drugi sezon. Jak widać, ci oszuści nie dostali ani jednego cooldowna. Zmieniając temat, Apex przy okazji IEM Katowice stwierdził, że jeśli uda mu się wygrać kolejnego Majora, wtedy zgoli się na łyso.
Hehe. Ciekawe.
Jak się
Nie wiem, ogólnie słuchajcie, tak jak wcześniej mówiłem, Że Valve to ma totalnie w dupie tą grę, ma totalnie w dupie community, ich tylko interesuje scena tier 1, tylko i wyłącznie, stary. Ten ranking VRS jest wprowadzony przede wszystkim po scenę tier 1, oni mają w dupie tier 2, tier 3. Czy się coś zmieni? No nie wydaje mi się, no bo jeśli oni ten ranking VRS już by mieli zmienić, to by zmienili. A oni nic z tym nie robią, stary. Utrudniają tym drużynom, nowym organizacjom, nowym składom dostanie się do rankingu w ogóle VRS. No po rzeczy tu się dzieją, nie? Że w turniejach haksy grają na profesjonalnej scenie, w tier 3, w tier 4, w tier 2 czasami zdarza się. No to to już nie jest normalne, stary. Że ty teraz grasz mecz i zastanawiasz się, czy typ haksował, czy nie, jak grasz profesjonalnie. Tak jak Ash powiedział przecież, nie? Z Gamer Legion trener. Grasz po prostu i zastanawiasz się, czy typ haksował, czy nie. To jest, no.
Potem okazało Vitality zwyciężyło Majora w Austin, a ostatecznie Apex dotrzymał słowa.
Łysy, najlepszy, kurwa.
Hello guys.
Teraz wygląda jak człowiek, jak jest łysy.
Fucking heck no. I told you I will do it. Just had to wait after Paris.
A nie z tymi kłakami
Didn't do it. After Austin, I do it.
powykręcanymi w różne strony.
Third time major champion. Don't forget. Bold power.
No i na koniec jeszcze kwestia lanowego turnieju Fisher Playground z
Tylo wygrało ten turniej, nie? 3-1 wygrali w finale. Hit. Tylo, kurwa, grając z trenerem połowę turnieju i potem wygrali w playoffach wszystko, jak wrócił typ.
pulą miliona dolarów. W półfinale, co ciekawe, znaleźli się gracze Tyloo, Soul, Astralis, a także Boom.
A oni wygrali te drużyny w ogóle.
Tak na tę chwilę prezentuje się sama drabinka. W formacji BetBoom występuje obecnie stand-in Art Frost, który ma nadzieję zostać w tej drużynie na stałe.
No. Dobry snajper, dobry.
Ogólnie tak czysto indywidualnie prezentuje się naprawdę dobrze, mając obecnie rating 1.19.
I 3-1 pokonali, nie? Tylu.
Jest w zasadzie najlepszy z całego składu.
I wygrali ten turniej.
Jak stwierdził ich prowadzący Bumicz, mogę jedynie powiedzieć, że drużyna i ja osobiście jesteśmy zadowoleni z tego, co Art Frost robi na serwerze. Jak na razie jednak kapitan BetBoom
Dobry snajper. Bo Artfrost w ogóle, widzowie, to były snajper Spirit w ogóle jest, nie? Za niego doszedł Shiro do zespołu Spirit wtedy. A on naprawdę był dobrym snajperem. W chuj dobrym był, mocny.
nie ma informacji, czy ostatecznie uda im się podpisać go na stałe. No i G powrócił do Tyloo na półfinały po tym, jak miał problemy z wizą.
No.
To, że udało im się dotrzeć tak daleko z trenerem, i tak jest już dużym wyczynem.
Dobra, ale ten trener to jest hajt, to nie jest, wiecie, typ z pierwszej łapanki. On jeszcze niedawno grał, no. Zobaczcie typa. Ludzie, wiecie, myślą o nim, że to jakiś bot jest i w ogóle z trenerem, a zobaczcie na gościa, kurwa, stary. Patrzcie na niego. To jest typ, który w chuj ogarniał, no. On miał rozegrane 1200 meczy, stary, na HLTV. I on w chuj był w miarę dobrym zawodnikiem jako gracz, no nie? On wiele grał w Wici lat, on w chuj ogarniał. I on jeszcze w 2024 roku grał chyba, tak? Jak tu patrzyliśmy. Tak, jeszcze tutaj grał, próbował. Tylko chyba on tu też jako trener był, tak? Nie jako zawodnik. Chociaż? Tak, on tu jako trener już był. Ale do 2023 roku on naprawdę tutaj grał i to dużo. Więc to jest typ, który naprawdę ogarniał ten typ, nie? Ten typ był na Majorze, no jasne, no jasne.
Więc to jest też trener, tak jakbyś Taza wpuścił, tak? No Taz też źle się nie pokazał przecież w G2 jak grał, no nie? Więc to nie jest taki trener, który no nie grał, po prostu no ogarnięty typ, nie? To jest gość, który ten rating 0,9 to ci zrobi na lanie jeszcze, nie? Jak grał. No doświadczenie robi swoje, jak Taz w G2 zagrał, to też złego meczu nie rozegrał, nie? Tych meczy. Potrafi tam ukąsić. Że coś tam będziesz pamiętał, nie?
Ciekawe wieści dochodzą do nas a propos nowego piątego gracza drużyny Fnatic. Po tym jak Matys dołączył do formacji G2, Krimzowi i spółce brakuje piątego elementu układanki.
No, ukraińska fraga Fnatic, Jezu!
Według przecieków ze strony Leakera Solution, obecnie Volt przebywa na testach właśnie w drużynie Fnatic.
A Volt. Chyba specjalnie nie chcieli ukraińskiej fragi zrobić, jak ten Zero Fix miał dołączyć, nie?
Głównie jest on kojarzony z gry dla Gamer Legion czy też Into the Breach. W ostatnim czasie reprezentował zespół Mix w takiej oto konfiguracji.
A ten Volt to jest taki...
Tak wyglądają jego statystyki z tego roku, choć trzeba też przyznać, że za wiele to on nie pograł.
No...
Plotki, które krążyły na scenie, ostatecznie się potwierdziły i Laxi, czyli zawodnik z Mongolii, stał się częścią drużyny Blue Jays. Na ten moment tak prezentuje się jej skład. Co tyczy się Laxiego, jego największym osiągnięciem jest pierwsze miejsce
Super. No i te Blue Jays przegrało na kolesi w półfinale tego Fragdelphi. I to oni ich r***ali kolesie, nie? Tam Szpero, Innocent, Sobol i spółka.
w 50. sezonie amerykańskiego SEA Advanced, którego wywalczył z formacją Akimbo.
Super, super.
Z dzisiejszej kartki z kalendarza, tego dnia w roku 2014 zakończył
Ej, byłem tam! Widzowie, byłem tam z Furlanem, autem 2,5 tysiąca kilometrów jechaliśmy z Dzięciołem, z Lordem, z Michem i z Redem, ty. Co go uczyliśmy grać, rozumiecie? Byłem na tym lanie.
się turniej DreamHack Valencia. Mieliśmy tam jeden polski akcent w postaci drużyny InShock
Haha! Z Dzięciołem! To był składzik, widzowie. DreamHack Valencia, stary. To był składzik z Dzięciołem.
w składzie Furlan, Easy, Red, Hyper oraz Lord. Polacy zajęli wtedy trzecie miejsce w swojej grupie, po
No. A mogliśmy wyjść, zobaczcie. Na Overgaming przegraliśmy 16-13, a my wygrywaliśmy, oddaliśmy ten mecz. Wygrana na Legacy, zobaczcie. Byśmy wyszli z grupy. Sklejacie to?
tym jak przegrali z Kick oraz Legacy, a wygrali z ekipą Overgaming.
Z Dzięciołem.
W ostateczności zajęli 9.-12 miejsce w całym turnieju. Ogólnie pierwsza lokata powędrowała do francuskiego LDLC w takiej oto konfiguracji.
No. Z Kuklim!
Drugie miejsce zajęła formacja Epsilon z m.in. Shoxem czy też Kiyoshimą.
Z Redem, gdzie gość nie potrafił grać CS-a, miał ponad 30 lat, płacił nam za granie jako organizacji, jak byliśmy i uczyliśmy typa grać od zera, rozumiecie? On nic nie jarzył w CS-ie. Sklejacie to? To tak jakbyś wziął drugi, trzeci level face i ty uczyłbyś go grać od razu na turnieje byś taki grał, nie? Hit. Byś go brał na takie turnieje. Zagraj pistolet?
Flashuję.
Ha!
To jest ja cofam side.
Mamy wreszcie powrót. Uhu, jaki hedzik.
Nie, nie cofaj.
Domek.
Chodź.
Tak, cofaj, cofaj, do building.
Z tym spikiem, to lubimy.
Short.
Już pomagam.
Weź wszedł long, wszedł.
Oho.
Pięknie.
Dobra akcja, 9.
Kurwa, super.
9, jak nic, 9,5 nawet.
Jeśli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy podeślecie swoją akcję na naszego Discorda w zakładkę Zagranie Dnia. Link macie w opisie oraz komentarzu. A w tym materiale byłoby na tyle.
Dajcie lajka PeeKee'owi i subika, widzowie.
Nie zapomnijcie o naszym kodzie do Pirate Swap, tym samym wspieracie też nasz kanał.
W opisie będziecie mieli.
A no i standardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję.
Ja wam daję tutaj na czacie.
Dzięki, że jesteście z nami.
Łapka w górę poszła za materiał, za dawka informacji.